Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie recenzja piwa z browaru restauracyjnego ze Szczecina. Browar restauracyjny nazywa się Stara Komenda. Browar restauracyjny Stara Komenda, piwo pszeniczne, piwo szczecińskie, jak czytamy na etykiecie. Ekstrakt 12,5%, alkohol 5,6%. Skład bardzo lakoniczny, woda, słód, chmiel, drożdże. Na stronie internetowej niczego więcej się nie dowiadujemy, jeśli chodzi o skład, żadnych szczegółowych informacji tam nie ma. Piwo jest niepasteryzowane, naturalnie mętne, więc niefiltrowane. Klasyczny Hefeweizen, jak mnie zapewniono. Data przydatności do spożycia 18 października tego roku. Wyprodukowano przez Stara Komenda Browar, Plac Batorego 3, Szczecin. Nie byłem w Szczecinie, piwo do mnie dotarło zupełnie innym kanałem. Kupiłem je na poznańskich targach Smaki Regionów, które przez kilka dni odbywały się na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich, tych samych, na których odbywają się poznańskie targi piwne. Swoją drogą zbliżają się niedługo, więc pewnie będzie też okazja, aby tam się spotkać. Ale wracamy do Starej Komendy. Piwo pszeniczne, etykieta. Etykieta bardzo skromna, taka dość estetyczna, skromne wzornictwo. Etykiety, wszystkie etykiety tych piw wyglądają w zasadzie tak samo, różnią się tylko nazwą i parametrami. Skromna żółto-brązowo-beżowa kolorystyka. Butelka 0,33, bączek, czarny goły kapsel. Tak wygląda opakowanie. Piwo posiada oznaczenie dziedzictwo kulinarne Pomorze Zachodnie. Ok. Otwórzmy zatem i sprawdźmy, jak się aromat z butelki prezentuje. Dość wajzenowo, tak. Czuć banan, czuć goździk. Goździk nawet całkiem wyraźnie, taka fenolowa, przyprawowa nuta jest całkiem, całkiem mocna tutaj w tym aromacie.
Jest też akcent drożdżowy. No, najgorzej to nie pachnie. Szkło do Weizena, w końcu to Weizen. Uhu, pieni się potężnie, ale czy to będzie trwała piana? To już jest inna bajka. To się za moment okaże. Może uda mi się wlać cały. Dymek oczywiście. Osadzik jak najbardziej. Rzecz pożądana. O. No za moment sobie resztę doleję. Piana, jak widzicie, całkiem okazała. Dymek sobie tutaj drożdżowy pięknie, pięknie na dół opada. No to zawsze wygląda efektownie. Barwa żółta. Za chwilę będzie mleczno-żółta, jak już nam się cały tutaj ten osad drożdżowy ładnie ułoży w szkle. Piana śnieżno-biała. Całkiem ładna. Całkiem ładna, no tutaj tak miejscami trochę mydlana, troszkę więcej pęcherzy się tutaj pojawia, ale źle nie wygląda. Rzut oka tradycyjny. No, zobaczcie. Tak to piwko się prezentuje. Prezentuje się fajnie. Wygląda jak Weizen rasowy. Piana rzeczywiście śnieżno-biała, dość zwarta, choć nie idealna, troszkę jest poszarpana miejscami. Jest też troszkę większych pęcherzy tutaj zauważalnych, ale summa summarum nie jest źle. W aromacie sporo bananów, no sporo, wyczuwalne banany są. Akcenty fenolowe, goździkowe, takie przyprawowe, też typowe dla Weizena. Choć nie można powiedzieć, że ten aromat jest jakiś szczególnie intensywny. No tego nie da się powiedzieć. Nie mamy wątpliwości, że jest to Weizen, ale sam aromat troszkę mi się wydaje, sugeruje wodnistość w tym piwie, no ale to się zaraz przekonamy. A zatem próbujemy. Pszeniczne, browar Stara Komenda, browar restauracyjny ze Szczecina. Wasze zdrowie. Taki specyficzny ten Weizen jest.
Generalnie jest bardzo rześki w smaku, wyraźnie bananowy, ale też wyraźnie kwaskowy i to jest taka kwaskowość, która się kojarzy aptecznie z jakimś lekarstwem. Generalnie ta apteczna nuta, która generalnie się pojawia w Weizenach, tutaj jest bardzo intensywna. Piwo jest wyraźnie kwaśne, wyraźnie kwaskowe. Kwaśne przesada, kwaskowe. Mam nadzieję, że nie jest to wynik jakiejś infekcji, tylko po prostu, no taki jest po prostu charakter tego piwa. W smaku jest ogólnie rześkie, orzeźwiające. Jak na Weizena wydaje mi się jest dość wyraźnie nachmielone, bo ta goryczka tutaj całkiem, całkiem wyraźnie się zaznacza. Jest bananowa słodycz. Jest przyjemny akcent chlebowy, kojarzący się z pieczywem świeżym. Jest trochę cytrusa. Powiedziałbym nawet, że trochę cytryny i jakby ta kwasowość tutaj też jest w takim cytrynowym charakterze. Generalnie piwo orzeźwiające, bardzo orzeźwiające. Na pewno na swój sposób smaczne, chociaż mam wrażenie, że odbiega dość wyraźnie od takiego kanonu dla Hefeweizena, do jakiego się przyzwyczailiśmy. <clears throat> Co na swój sposób jest oryginalne na pewno i jakoś tam się wyróżnia. Nagazowanie dość wysokie. Dość wysokie, wysycenie takie w charakterze też właśnie Weizena. Bananowa słodycz, trochę kwaśności, wyraźny akcent apteczny, wyraźny akcent drożdżowy. No, generalnie powiem tak, no, ma to piwo coś w sobie. Ma to piwo coś w sobie. Nie jest to może taki Hefeweizen absolutnie, absolutnie rasowy, ale jest orzeźwiający. Ma przyjemną owocowość w sobie. Ogólnie fajnie. Myślę, że w taki ciepły dzień, naprawdę ciepły letni dzień, to piwo smakowałoby jeszcze lepiej, ale tak czy siak nie smakuje źle i myślę, że jest godne polecenia miłośnikom piw pszenicznych i miłośnikom piw i nowych smaków w ogóle, nowych smaków piwnych. Teraz już piwo mamy całe w szkle.
Przypomnę, tak wygląda skromna bardzo etykieta. Piwo na co dzień nieosiągalne chyba w sklepach specjalistycznych, w terenie. Można je kupić w Szczecinie tylko, jak mniemam, na miejscu właśnie w Starej Komendzie, w browarze restauracyjnym. Ja miałem tę okazję, aby to piwo kupić na targach i generalnie nie żałuję, ponieważ jest smaczne. Jest smaczne, orzeźwiające. Ma przyjemną barwę, taką mocno mi się z witbirem kojarzącym jakoś. Ostatnio dużo różnych piw ze słodem pszenicznym w zasypie mi się z witbirami kojarzy. Tak jakoś mam. Nie, generalnie produkt godny polecenia. Mam jeszcze piwo bursztynowe, też je zapewne, to jest lager, też je zapewne będę degustował na kanale, a tymczasem polecam piwo pszeniczne ze Starej Komendy. Całkiem przyjemny, orzeźwiający, lekki w smaku i intensywnie owocowy Weizen. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot.com. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie.